Siema, siema, siema. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś na początek. Prośba do Ciebie o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Pomaga to wszystko rozwijać. No dzisiaj ostatni dzień z Bundesligą w tym sezonie, to musi być potężna promocja, bo słuchaj, jest taki temat, że jeżeli wygra Bayer Leverkusen, jeżeli wygra Stuttgart, jeżeli wygra Borussia Dortmund, czyli ekipy, no, które są faworytami, ty dostaniesz trzysta złotych od Superbeta. Oczywiście, blok promocyjny zajmie mi z dwie minuty, jeżeli nie chce ci się słuchać, to sobie skipnij. Jeżeli masz to w pompie, to sobie skipnij. Ja sobie tu na spokojnie powiem o promocji powitalnej, jak zamienić dwa złote na złotych trzysta i też przejdę do kuponów, także tutaj pełen luz, nic się nie dzieje. E, zaczynam od promocji powitalnej w Superbecie, bo jest to promocja dla każdego nowego gracza, który, uwaga, założy sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To jest jakby warunek konieczny. W trakcie zakładania konta trzeba zaakceptować zgody marketingowe, zweryfikować swoje konto gracza, czyli to, co robi się zawsze, cała procedura zajmuje pięć minut, i wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. Jak wpłacisz minimum pięćdziesiąt złotych, to jesteś zapisany do dzisiejszej promocji na ostatnią kolejkę Bundesligi. Nic nie musisz klikać, szukać, zapisywać się. I masz sobie wybrać zakład na zwycięstwo wybranej przez ciebie drużyny. Tłumaczę na przykładzie Borussii Dortmund czy tam e, Bayeru Leverkusen, bo większość to wybierze, akurat te dwie ekipy. Kurs musi być minimum jeden czternaście i ty masz zagrać za dwa złote z konta depozytowego. Jeden z tych kuponów na przykład ma być twoim pierwszym kuponem. Po prostu za dwa złote z konta depozytowego wybierasz sobie z dzisiejszej kolejki Bundesligi jedną ekipę, którą dajesz na kupon. Na przykład Bayer Leverkusen. Grasz za dwa złote. Jeżeli wygrają, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin dostaniesz trzy stówy na grę w bonusie w Superbecie. Całkiem sympatycznie z ich strony, że dali coś takiego. Łopatologicznie pierwszy krok, założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zakładasz konto, akceptujesz zgody marketingowe, weryfikujesz to konto gracza, depozyt, czyli wpłata na minimum pięć dych musi być zrobiona, jesteś zapisany i grasz na przykład zwycięstwo e, Borussii Dortmund czy Bayeru Leverkusen. Możesz zagrać Stuttgart, możesz zagrać Bayern Monachium, cokolwiek chcesz. Twój pierwszy kupon to ma być zwycięstwo jednej danej ekipy z dzisiejszej kolejki Bundesligi i czekasz. Jeżeli ta twoja ekipa wygra, to trzy stówy w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin lecą do ciebie. Promocja do odebrania z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Osoby zainteresowane tam zapraszam. Zapraszam też do naszej grupy na Facebooku. Zapraszam na Discorda, Instagrama, na dwa pozostałe kanały Strefa Typów, Strefa Typerów. Oczywiście wszystkie linki w opisie pod filmem. Serdecznie Cię zapraszam. Co do Instagrama, trzymam się, robię survival na Superbecie, czyli walczę o pół miliona złotych. Proszę bardzo. Codziennie wrzucam jeden kupon za dwadzieścia pięć złotych właśnie na Instagrama Obstawiamy w relacjach, czyli trzeba kliknąć w to nasze logo, kółeczko Tam się wszystko wyświetla. Serdecznie zapraszam. Lecimy z konkursem, jak zawsze kasa do zgarnięcia, kasa w Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Trzeba łapę w górę zostawić pod tym filmem. Weź sobie zerknij, czy masz łapę w górę zostawioną. I w komentarzu typujcie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Piastem Gliwice a Jagiellonią Białystok. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do godziny dwudziestej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja przechodzę do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kuponów od osób, które już typowały. E, tutaj spora osób ma, spora część osób ma ugrany fajny profit e, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaczynamy od kuponu Pawła, który dwadzieścia dziewięć razy typował na YouTubie, u nas trzynaście razy trafiał, równe cztery tysiące złotych czystego profitu. Jak zawsze ostatni wygrany wrzucam na ekran. I co my tu mamy? Mamy Bot Team to Score'a w meczu bardzo ciekawym. Braga Porto, obie drużyny zdaniem Pawła strzelają gola. Jest to pojedynek tak naprawdę o trzecie miejsce. Pierwsze miejsce wiadomo Sporting, mistrzostwo. Drugie miejsce Benfica, bo oni tutaj odjechali niesamowicie. No i trzecie jest Porto, sześćdziesiąt dziewięć punktów. Czwarta jest Braga, sześćdziesiąt osiem punktów. Dla jasności, trzeci slot daje Ligę Europy rundę grupową. Czwarte miejsce daje Ligę Europy kwalifikacje. Jest o co walczyć. Zdaniem Pawła obie drużyny strzelają gola i mamy dorzucony fantastyczny Basaksehir, czyli ekipę Krzysia Piątka z Trabzonsporem. Też bardzo istotny pojedynek, pojedynek można powiedzieć no o trzecie miejsce w grupie, bo tu zostały dwie kolejki do końca. Trabzonspor, w grupie mówię, w lidze sześćdziesiąt jeden punktów Trabzonspor, Basaksehir punktów pięćdziesiąt osiem, e, trzecie miejsce Liga Europy kwalifikacje, czwarte miejsce Liga Konferencji Europy kwalifikacje. Jest o co walczyć. Warto dodać, że ekipa Krzysia Piątka, czyli gospodarze tego meczu, pięć ostatnich meczów to pięć meczów wygranych. E, Trabzon w pięciu ostatnich trzy razy wygrywał, dwa razy przegrywał. No ciekawa propozycja ci powiem. Na dwa tysiące sto siedemnaście poniżej dodatkowego podatku kciuk jest klasycznie mocno trzymany. Drugi kupon jest od Tobiasza, dwadzieścia cztery razy typowane, połowa kuponów trafiona, ale dziewięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt cztery profitu. Dzisiejszym kuponem może być siupnięte dziesięć koła czystego zysku z kuponów od Tobiasza. Za to będą kciuki trzymane. Over dwa i pół goli w trzeciej lidze niemieckiej. Drezno z Duisburgiem. No generalnie pojedynek ekipy mocno faworyzowanej gospodarzy z ekipą, która zapewniła sobie, można powiedzieć, no, no spadek sobie <laughs> zapewniła tutaj, jeżeli jest gdzie spaść. E, jeżeli chodzi o średnią goli w tym sezonie odpowiednio dwa pięćdziesiąt cztery na spotkanie Drezno, dwa siedemdziesiąt pięć e, Duisburg, proszę Ciebie. Do tego mamy overek półtora gola w meczu drugiej ligi e, hiszpańskiej, Teneryfa z Amorebietą i tutaj jest fajny kurs na tego overa półtora, szczególnie dlatego, że Teneryfa Nie, nie robi overowych meczów. W tym sezonie średnia, słuchajcie, jeden osiemdziesiąt siedem gola na ich spotkanie, nie? To jest naprawdę mało. dwa dwadzieścia pięć, jeżeli chodzi o gości tego meczu, więc troszkę nadrabiają, ale mimo wszystko, no kurs całkiem sympatyczny na overa półtora nie bierze się z niczego, nie? Do tego zwycięstwo Besiktaszu, czyli też Liga Turecka z Hataysporem i tutaj, no jeżeli chodzi o Besiktas, to oni mają szansę jeszcze wbić się na to miejsce dające Ligę Konferencji Europy, bo tak jak mówiłem, Basaksehir traci trzy punkty do Trabzonsporu, ale Besiktas traci trzy punkty do Basaksehiru, więc tutaj końcówka sezonu w Turcji będzie ciekawa. Hatayspor walczy jeszcze o utrzymanie z szansami, z szansami, więc to nie jest tak, że oni są tutaj e, już odpaleni z ligi, też mają o co walczyć. No ale mimo wszystko Tobiasz tutaj sobie wybiera po prostu czyste zwycięstwo e, ekipy gospodarzy. Dalej mamy kupon od Olka, trzydzieści jeden razy typowane, trzynaście na zielono, dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt pięć złotych udało się z tego ugrać. Też jest trebel. E, mamy tak, Spartę Pragę zwycięstwo, to jest po prostu typ grany pod faworyta, pod ekipę, która tutaj e, no mocno cały czas walczy o mistrzostwo, grają na wyjeździe z Mladą Bolesław. Sparta aktualnie oczywiście lideruje, cztery punkty przewagi nad drugą Slawią Praga, to mistrzostwo jeszcze nie jest zapewnione, to jest oczywiście grupa mistrzowska, no tu generalnie jest przepaść, nie? Sparta Praga, Slavia Praga i daleko, daleko, daleko nic, gdzieś tam Pilzno, no i potem dopiero czwarte miejsce Slavia, Slavia Mlada Bolesław, przepraszam, ale to jest, słuchaj, czterdzieści punktów różnicy, czterdzieści prawie punktów różnicy między Mladą Bolesław a Spartą Praga. Do tego mamy zwycięstwo, słuchaj, Śląska, to dosyć optymistycznie, bo zawsze granie faworyta w Ekstraklasie, no chyba trzeba uznać za taki optymistyczny zabieg na kuponie. No, ciekawa końcówka sezonu oczywiście w Ekstraklasie, Jagiellonia, Śląsk, nie wiem, Legia z szansami na mistrza, Górnik tu gdzieś się może zakręcić, no po prostu jest grane pod faworyta. Radomiak pięć ostatnich meczów to cztery porażki, udało się wygrać, <laughs> proszę bardzo, na wyjeździe z Legią trzy do zera w pięciu ostatnich meczach, poza tym cztery razy dostawali w łeb i mamy jeszcze zakład na to, że Slaven Belupo strzeli gola. To jest dosyć ciekawy typ, ale grane raczej, chodzi tak, Chorwacja oczywiście, Dynamo Zagrzeb niezniszczalny, ma już mistrza, Belupo ani nie spadnie, są przedostatnie, ale tutaj naprawdę Rudes już jest dawny, dawno zaklepany spadek. No po prostu dla nich mecz o nic, nie? A Dynamo Zagrzeb ma za chwilę mecz rewanżowy w finale Chorwacji, bo oni grali z Rijeką piętnastego maja, słuchajcie, zero do zera u siebie i tu w Chorwacji są mecze rewanżowe w finale. dwudziestego drugiego maja oni grają mecz rewanżowy, no a skoro mają mistrzostwo, to może trochę poluzują majty i pewnie pod to jest grany gol underdoga, nie? Tutaj taka propozycja od Olka. Teraz będzie się działo. Tomasz, dwanaście podanych kuponów, pięć na zielono, siedem tysięcy sześćdziesiąt pięć złotych profitu. Rzuty rożne na dwadzieścia jeden tysięcy złotych, to jest po prostu miód na moje oczy, serce, wszystko co, co się da, nie? Rzuty rożne na dwadzieścia jeden tysięcy złotych, pięć typów ładowane za cztery koła. No proszę ciebie, wow. Są rożne drużynowe, są rożne meczowe, zacznę od meczowych. Rożne w meczu Unionu. Union Berlin, proszę ciebie, na własnym terenie z Freiburgiem. Ostatnie mecze Unionu czternaście, dziesięć, siedem, osiem, cztery. E, Freiburg sześć, osiem, dziewięć, sześć, cztery. I z tego kuponu ten typ podoba mi się najmniej. Jeżeli chodzi o drugie mecz, e, rożne drużynowe, to spotkanie Stuttgartu z Borussią Mönchengladbach. Ostatnie mecze Stuttgartu dziesięć, siedem, cztery, osiem, dziewięć, Gladbach dziesięć, dziewięć, siedem, jedenaście, sześć. Generalnie trzeba powiedzieć, że wybrał sobie tutaj Tomasz takie drużynówki, no gdzie nie było za dużo rożnych w ostatnich meczach. Nie było tak, że wiesz, cztery na pięć kryta była linia osiem i pół. Nie było tak, no zobaczymy, może typerska czutka. I teraz tak, mamy rożne drużynowe ekip, które jeszcze mają o co walczyć. W ogóle kupon na Bundesligę z rzutów rożnych, to jest hit. Augsburg, ostatnie mecze pięć, dziewięć, sześć, pięć, pięć. Bardzo ładnie nabijają rożne. E, Hoffenheim, ostatnie mecze trzy, cztery, cztery, sześć, trzy. Całkiem sympatycznie nabijają rożne. Kolonia, ostatnie mecze sześć, siedem, sześć, cztery, pięć. Też całkiem sympatycznie nabijają rożne. I tak jak podobają mi się tutaj proponowane różne rożne drużynowe, tak te, przepraszam, chodzi, tak te meczówki nie do końca. No ale dwadzieścia jeden jakby z rożnych siadło koła. Matko boska, miesiąc bym reklamował kanał rożnymi od, yy, od Tomasza, więc coś takiego. I lecimy dalej. E, trzy kupony jeszcze. Arek osiem razy typował, pięć kuponów na zielono, pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć. Bardzo ładny profit ugrany swoją drogą. dziewięćset pięćdziesiąt mamy na dubla. Jeden gol e, Ruch Chorzów ma strzelić po prostu z Koroną na wyjeździe. Ruch, e, wiadomo, no ekipa, która spadła do pierwszej ligi, ale trzy ostatnie mecze to słuchaj. Zwycięstwo na wyjeździe trzy do dwóch ze Śląskiem. Zwycięstwo u siebie dwa do jednego z Lechem. Zwycięstwo na wyjeździe z Radomiakiem. Mają teraz Koronę, która jeszcze matematyczne szanse na utrzymanie ma. Oni po prostu zagrają sobie na luzie. Tutaj zdanie Marka, nie? Gola mają strzelić, do tego Atalanta ma wygrać. Atalanta, która przegrała chwilę temu Puchar Włoch z Juventusem w finale. Atalanta, która cztery mecze z rzędu wygrała w lidze. Atalanta, która musi pilnować piątego miejsca. Dlaczego? Dlatego, że to jest Liga Mistrzów na przyszły sezon, a Roma, mimo tego, że ma mecz yy, w momencie nagrywania filmu rozegrany więcej, no to siedzi im jeszcze na dupie. Tutaj naprawdę trzeba pilnować, dlatego to jest grane pod faworyta. Lecce jest spokojne, Lecce już no... może spaść jeszcze, ale to naprawdę jakaś katastrofa musiałaby się wydarzyć. No wydaje mi się, że po prostu pod faworyta, który wie, o co walczy, no bo Liga Mistrzów to jest przede wszystkim pitos i prestiż, nie? Więc tutaj pod faworyta na dwa tysiące sto pięćdziesiąt kupon. Przedostatni jest od Adriana, który pięć razy typował, trzy razy udało się zazielenić, ty trzy tysiące czterdzieści sześć profitu. Tu jest gruby wjazd, za dwa tysiące jest grany dubel, Bot Team to Score w turbo ciekawym meczu w Ekstraklasie na dzisiaj. Piast z Jagiellonią, wiadomo, Jagiellonia walcząca o mistrza, wiadomo, Jagiellonia, która przełamała passę tych meczów, gdzie potracili punkty. W poprzedniej kolejce trzy do zera Korona walnięta, ale Piast, pięć ostatnich meczów to są cztery zwycięstwa i to jest jeden remis, też bramkowy z Koroną jeden do jednego, więc Piast w pięciu ostatnich meczach strzelał gola. Tutaj jest proponowany B T T S i over trzy i pół goli w meczu Hoffenheim i proszę Ciebie Bayernu Monachium na zakończenie Bundesligi.
E, zdaniem tutaj Adriana po prostu postrzelają. Bayern to wiadomo, że no walczy o drugie miejsce. Stuttgart ma e, dwa punkty straty, więc jeżeli Bayern dzisiaj przegra, a Stuttgart wygra, no to Stuttgart będzie wicemistrzem, a Hoffenheim musi pilnować siódmego miejsca, bo to jest Liga Konferencji Europy, punkt straty ma Freiburg do nich, więc tu też jest bardzo ciekawie. No cztery gole mają tutaj się pojawić i tak wygląda kupon na cztery tysiące sześćset jedenaście złotych. A ostatni jest od Patryka, który typował dwa razy, raz trafił, czyli taki debiutant można powiedzieć cały czas. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem ugrane z tego jednego trafionego kuponu. Overek półtora gola w meczu Alaves, liga oczywiście hiszpańska. Alaves, proszę ciebie, z kim Alaves gra na własnym terenie? Alaves gra na własnym terenie z Getafe o dwudziestej pierwszej. Overek półtora gola, czyli taki klasyczny podbijacz kursu. Over półtora gola w pierwszej połowie w meczu Bayeru Leverkusen, czyli tu jest liczone, że Bayer od początku Invisibles, nietykalni, bez porażki przejdą sezon i pewnie, no takie założenie myślę tutaj u Patryka, że to oni będą strzelać gole od początku, od pierwszego gwizdka pana arbitra. I rzuty rożne jeszcze dorzucone w meczu Torino-Milan. Kupony na dzisiaj mamy obgadane. Jest piękna promocja, gdzie dwa złote można zamienić na trzysta złotych z racji tego, że jakby na chwilę żegnamy się z Bundesligą. Ty możesz sobie zagrać zwycięstwo na przykład Bayeru Leverkusen albo Borussii Dortmund za dwa złote. Jeżeli wygra wybrana przez ciebie drużyna, wygra mecz, to trzy stówy dostaniesz w Superbecie, a pierwszy krok, żeby to zrobić, to jest założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza, wpłacić musisz pięć dych minimum. Wpłacasz pięć dych, jesteś zapisany do promocji i możesz sobie wybrać dowolną drużynę z dzisiejszych meczów z Bundesligi i za dwa złote to załadować. Na przykład Bayer Leverkusen, na przykład Borussia Dortmund. Pierwszy twój kupon z konta depozytowego to musi być. Jak wygra ta ekipa, trzy stówy dostajesz na grę w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Osoby zainteresowane promocją, pierwszy komentarz pod tym filmem. Ja za dzisiaj dziękuję. Dziękuję serdecznie za oglądanie do samego końca. jedenasta zero zero. Transmisja na żywo, więc mam nadzieję, że się widzimy. E, dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy. Trzymajcie się, pozdro. Siema, elo! Nara.